A teraz będzie coś z naszego miasta. Wałbrzych.
Wałbrzych jest jednym z największych ośrodków przemysłowych na Dolnym Śląsku. Znajdują się tu kopalnie węgla, fabryki wyrobów porcelanowych, fabryki włókiennicze i potężna elektrownia, która prądem swym zasila stolicę Czechosłowacji. W Wałbrzychu mieszka już ponad siedemdziesiąt tysięcy Polaków. Pozostało jeszcze około trzydziestu tysięcy Niemców, których wysiedlanie rozwija się pomyślnie. Wałbrzych czeka na polskich włókniarzy, rzemieślników, nauczycieli, przede wszystkim jednak czeka na górników. Nic dziwnego, że cały Śląsk wita entuzjastycznie górników polskich, którzy po latach pracy na obczyźnie wracają z Francji do kraju. Nasz operator uczestniczył w powitaniu jednego z takich transportów na stacji w Zabrzu. Adam Kaczmarski wyemigrował do Francji w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym. Obecnie wraca do kraju z żoną i pięciorgiem dzieci. Górnicy przywieźli do kraju cały swój dobytek. Czekają ich tu domy odpowiednio zabezpieczone i gotowe na przyjęcie nowych gospodarzy.
Tegoroczny Tydzień Ziem Odzyskanych rozpoczął się wielką manifestacją w Wałbrzychu, w której mimo ulewnego deszczu wzięli udział tysiące górników i osadników. Na uroczystość przybył wicepremier i minister ziem odzyskanych Władysław Gomułka, który powiedział: zapewnienie bezpieczeństwa naszych granic zachodnich jest osią polityki rządu polskiego. Tym samym służymy najlepiej sprawie utrwalenia pokoju w Europie. Kończąc przemówienie, wicepremier zaznaczył, że podniesienie ekonomii naszego kraju wymaga olbrzymich nakładów pieniędzy i pracy. W tym roku na ziemiach odzyskanych zostanie zainwestowane sześćdziesiąt pięć miliardów złotych.
Sezon leczniczy w Solicach na Dolnym Śląsku trwa cały rok. W czasie zimy przechodzą tu kurację malorolni i średniorolni chłopi skierowani przez Związek Samopomocy Chłopskiej. Wielu z tych kuracjuszy choruje już od kilkunastu lat, jednak dopiero teraz w Polsce Ludowej leczenie zdrojowe stało się dla nich dostępne. Malorolny z Kieleckiego, obywatel Szlufcik, ma początki reumatyzmu. Okłady borowinowe pomogą wyleczyć chorobę w pierwszym jej stadium. Dla astmatyków Solice posiadają skuteczne inhalacje pneumatyczne. Wygląda to jak instrument muzyczny, ale klawisze służą tylko do regulowania dopływu powietrza. We wszystkich uzdrowiskach Polski tysiące chłopów odzyskuje w czasie zimy zdrowie i nabiera nowych sił do pracy. Polska myśl techniczna święci nowe triumfy. W Wałbrzychu w koksowni Bolesław Chrobry uruchomiono nową baterię pieców. Dzięki nim wydajność koksowni wzrośnie o przeszło trzydzieści procent. Nowa bateria pieców wykonana została całkowicie przez polskich inżynierów i robotników w miejsce starej, zupełnie zużytej i nie nadającej się do produkcji. Specjalne urządzenie wypycha koks z pieca na wagon. Czerwony jeszcze koks wędruje pod prysznic, a po ostudzeniu na sklad. Stąd zostanie rozwieziony do zakładów przemysłowych całego kraju. Ulice Wałbrzychu są bardzo strome. Przepełniona przyczepka niekiedy nie wytrzymuje obciążenia i urywa się, co może spowodować groźne wypadki. Jak temu zaradzić? Majster Michał Sobociak skonstruował specjalny hamulec dla przyczepki. Hamulec umieszcza się pod wagonem. Z wozem motorowym połączony jest on przy pomocy łańcucha.
Pierwsza próba. Wagon przyczepny oderwał się i stanął. Naciągnięta linka wprawiła w ruch hamulce. Michał Sobociak oddał wielką usługę ludziom pracy. Wypadków tramwajowych w Wałbrzychu nie będzie. Talerze. Zwykłe i dobrze nam znane talerze płytkie i głębokie też mają swoją historię. W fabryce Krzysztof na Dolnym Śląsku produkuje się na użytek krajowy i zagraniczny porcelanę najbardziej poszukiwaną, tak zwaną kremową. Ręce Edwarda Górnika potrafią uformować dziennie sześć tysięcy pięćset talerzy. Od kąpieli w glazurze zależy późniejszy połysk. W tej pracy przoduje Łucja Matwińska. Trzeba oczyścić podstawę, by się później zupa nie wylewała. Talerzy nie wstawia się do pieca byle jak, mogliby popękać, poczernieć, stracić połysk. Matylda Czyżyk i Edmund Wierzchowski układają je jak kapelusze do pudełek. Talerz, na którym będziemy jedli dania zimne i gorące, przechodzi solidną zaprawę ogniową. pięćdziesiąt trzy minuty w temperaturze tysiąc czterysta stopni, to nie bagatela. Cóż dla niego później znaczy stustopniowy wrzątek? Zofia Wojtaszek sprawną ręką znaczy piękny deser. Ładny, gustowny talerz pobudza apetyt.
Któż nie słyszał o górniku Józefie Ciszaku z Wałbrzycha? Na kopalni Bolesław Chrobry wykonał on roczny plan wydobycia węgla w trzy miesiące i dziesięć dni. Właśnie po skończonej pracy Ciszak wychodzi z szybu razem z kolegami. Dyrektor kopalni wraz z przedstawicielami partii składa mu serdeczne gratulacje. Jest czego winszować. Mimo że Ciszak jest zasmolony po pracy, widać, jak bardzo jest wzruszony i jak bardzo się cieszy. Kopalnia Bolesław Chrobry zajmuje czołowe miejsce w walce o wykonanie planów produkcyjnych. Na masowym zebraniu załogi omawiane są nowe normy pracy w górnictwie. Dla uczczenia trzydziestej trzeciej rocznicy rewolucji październikowej i drugiego Światowego Kongresu Pokoju padają konkretne zobowiązania przekroczenia nowych norm.
Pierwsza w Polsce kobieta sztygar Zofia Lachowska omawia z towarzyszami pracy nowy system norm i płac. Co tu zresztą długo rozprawiać? Spójrzmy na tablicę wyników. Oto najlepsze argumenty. Już w pierwszych dniach stosowania nowych norm wzrosła wydajność pracy, podniosły się zarobki. A wraz ze wzrostem wydobycia rośnie siła naszej narodowej gospodarki. Plan roczny wykonany przed terminem. Taki triumfalny meldunek złożyła załoga szybu Jan w kopalni imienia Toreza w Wałbrzychu. Ten największy szyb węglowy Dolnego Śląska był pierwszym w Polsce, który wykonał przedterminowo plan pierwszego roku sześciolatki. Uroczystość wydobycia ostatniego wózka stała się świętem nie tylko kopalni, lecz całego górniczego Wałbrzycha. Jeszcze chyba nigdy tyle kwiatów nie witalo górników przy powrocie z dołu. Chłopcy czują się jak panna na imieninach. Brygada Kulczaka zasłużyła sobie na tę kwiatową owację. Przed terminowym wykonaniem zadań pierwszego roku planu sześcioletniego witają górnicy polscy tegoroczną Barbórkę. Zofia Lachowska jest pierwszą w Polsce kobietą sztygarem. W kopalni Bolesław Chrobry w Wałbrzychu pełni funkcję sztygara powierzchniowego. Dozoruje pracę brygady, szkoli młodych górników. Przy niej uczniowie Szkoły Przysposobienia Przemysłowego uczą się prawidłowego wyładunku i dostawy pustych wózków na dół do kopalni. Kobiety pracują również na dole. Nowe towarzyszki pracy zastępują mężczyzn w obsłudze kolejek, transportu, w sortowni. Lachowska rozmawia z koleżankami, tym razem nie jako sztygar, ale jako korespondent Gazety Robotniczej.
Zbliża się uroczysty obchód Międzynarodowego Dnia Kobiet. Pracujące kobiety całej Polski uczczą ten dzień specjalnymi zobowiązaniami produkcyjnymi. Górniczki Bolesława Chrobrego podjęły je jako jedne z pierwszych. O tym właśnie napisała Zofia Lachowska do swojej gazety. Wałbrzych. Start do eliminacji przed wyścigiem pokoju. Startują członkowie kadry, wśród nich uczestnicy wyścigu dookoła Egiptu i czołowi kolarze zrzeszeń. Trasa prowadzi do Bierutowic. Królak z Jarząbkiem i Czarneckim inicjują ucieczkę. Tempo wyścigu rośnie. Kolarz gwardii Kamiński miał ciężki upadek, ale tak, mimo potłuczenia będzie jechał dalej. Trener Kapiak na swoim motorze. Warunki wyścigu są bardzo ciężkie. Główna stawka prowadzi zacięty pościg za uciekinierami. Na finiszu niespodziewane zwycięstwo odnosi Głowaty. Solidnie napracowali się nasi kolarze, zanim wyłoniono tegoroczną reprezentację Polski na dziewiąty wyścig pokoju. Z Zagłębia Wałbrzyskiego płynie do Wrocławia rzeczka Bystrzyca. Woda w niej czarna, brudna i gęsta. A na brzegach spójrzcie sami, całe zwały mialu węglowego. Kopalnia Bolesław Chrobry i nie ona jedna ma zaniedbane i zdewastowane osadniki i kanały. Wypłukany w sortowni mial nie zatrzymuje się w osadnikach i płynie sobie w siną dal, zatruwając wody Bystrzycy. W tych warunkach można było na wybrzeżu Bystrzycy założyć jedyną w swoim rodzaju kopalnię odkrywkową. Zaloga przędzalni we Wrocławiu postanowiła wykorzystać mial węglowy na potrzeby zakładu. Inicjatywa dobra, ale może by jednak było prościej naprawić osadniki węglowe w Wałbrzychu.
Stoi niedaleko od Wałbrzycha, w Książu, otoczony wielkim starym parkiem, budowany przez pokolenia i stulecia. Mieszanina epok i stylów. Przy tym wszystkim niezwykły zabytek na skalę europejską. Ongiś siedziba Piastów Śląskich, później książąt pszczyńskich. Mimo że gospodarowali tu i hitlerowcy, i szabrownicy, zachowały się prastare relikty czasów piastowskich z trzynastego i czternastego wieku.
Zabezpieczony dziś przez Ministerstwo Kultury i Sztuki olbrzymi zamek kryje w sobie wiele pamiątek przeszłości, a także nieco śladów teraźniejszości. Jest w nim czterysta komnat. Stoją puste, czekają na gospodarza. Hotel, ośrodek wczasowy, centrum turystyczne. Komu zamek? Całkiem darmo. Duchy książąt co sobota. Komu zamek? Komu? Komu? Potężny masyw zamkowy w Książu koło Wałbrzycha ma jeszcze burzliwszą historię. Podczas ostatniej wojny hitlerowcy wydrążyli pod nim podziemia przeznaczone podobno dla samego Führera. Nie zdążyli jednak wysadzić w powietrze tej monumentalnej budowli. Być może znajdzie tu pomieszczenie wielki ośrodek wypoczynkowy i hotel turystyczny o nazwie, nie wątpimy, Piastowski.
Tuż obok pięknego zamku w Książu, w miejscowej stadninie koni, każdy dzień rozpoczyna się tak samo. Treningiem zaprzęgowej czwórki typu angielskiego. Powozi jeden z najlepszych woźniców w Europie, Władysław Adamczak. Nieco później na padok wyjeżdżają masztalerze. Ćwiczą konie czystej krwi arabskiej, angliki, konie śląskie i wielkopolskie. Gdy się gubisz na torze, bądź rozumny, nie kiep. Oddaj mnie inicjatywę, mam przecież większy łeb. Chyba mądrze radzi koń początkującym, którzy przyjechali tu, by spędzić wczasy w siodle. Po tygodniu każdy jeździec czuje się w siodle jak w fotelu. Jak się czuje koń? Trudno zgadnąć. Może by tak choć raz w tygodniu zamienić malucha na ogiera? Mniej pali, no i podsufitka nie odpada.
Twarze mówią więcej niż dane statystyczne.
Zarobki w naszej spółdzielni y, staczają się po równi pochyłej. Jeżeli w grudniu zarabialiśmy średnio po trzysta czterysta tysięcy, to w tej chwili zarobki od stu sześćdziesięciu do dwustu, dwustu trzydziestu tak się kształtują i być może to są jeden z ostatnich miesięcy, że w ogóle ludzie mogą coś zarobić. I nie ma perspektyw na polepszenie. Gdyby jeszcze była perspektywa, że będziemy mieć jakąś pracę, może kooperacyjną, może własną, to, to nastroje ludzi byłyby lepsze, ale perspektywy żadnej nie ma. I likwidując te miejsca pracy, to nie tylko zlikwiduje się zakład pracy, ale zlikwiduje się też miejsce, gdzie ci inwalidzi chorzy psychicznie i opóźnieni w rozwoju stracą swoje poczucie godności ludzkiej.
W przypadku ludzi upośledzonych chodzi o coś więcej niż godność. Stawką jest sens życia.
Za chwilę może nie być zajęcia dla tych rąk. Spółdzielnia Pracy Inwalidów Elektrochem w Wałbrzychu zwolni sto osiemdziesiąt osób. Zakład Pracy Chronionej przeistoczy się w swoje przeciwieństwo. Plajta grozi całej spółdzielni. Diora, potentat i dzierżawca dużej hali montażowej w Elektrochemie, spakował swoje manatki. Jest już spółką, której ekonomia podyktowała koniec zainteresowania rynkiem pracy inwalidów. Do dwustu inwalidów oczekujących na pracę w Wałbrzychu dołączą w tej samej sile ci, którzy już pracę mieli. Częściowo stanęła produkcja we wrocławskiej spółdzielni inwalidów Sipro.